Cześć, dzień dobry, witajcie. Wiecie, wczoraj słuchałem piosenki Kocham Cię życie Edyty Geppert i ten szczególny fragment e, Kocham Cię życie, poznawać pragnę Cię, pragnę Cię, pragnę Cię w zachwycie. Siedem lat nie piję i siedem lat e, upijam się radością mojego życia. Nie? Wszystko to, co zaniedbałem przez dwadzieścia osiem lat picia, teraz wraca do mnie z ogromną siłą. Moje hobby, moje pasje, moje, moje codzienne zajęcia jakieś takie, które robię z przyjemnością, zmiana pracy na lepszą, nowa wędzarnia w ogrodzie, skoszone trawniczki, żywopłoty, nowy płotek. Żona tutaj pracuje przy kwiatuszkach na ogrodzie. Nie mówię, że trzeba fruwać po świecie. Nie mówię, że trzeba mieć kupę hajsu. Można żyć po prostu pięknie swoją taką codziennością. Serce mi pęka, kiedy czytam komentarze na grupach, które pozakładałem dla alkoholików. To jest Alkoholik z Leicester na Facebooku oraz na Facebooku dla współuzależnionych. Współuzależnieni, zmiany zacznę od siebie, patronat Adam Albert Bicz. Ech, serce mi pęka, kiedy patrzę, co ludzie piszą. Kiedy czytam, dochodzę do wniosku, że cała masa ludzi umarła za życia. Ci ludzie już po prostu nie żyją, nie kochają życia, nienawidzą życia. Życzą sobie najgorszego nawzajem, życzą sobie wzajemnie śmierci. Współuzależnione i uzależnieni. To jest lustro. Bez, bez jednego nie ma drugiego. Właściwie nie ma współuzależnionej bez alkoholika. Zarówno współuzależniona, jak i uzależniony są osoby chore. To są osoby chore. Nie masz wpływu do alkoholika, nie masz wpływu. Alkoholizm jest chorobą niezawinioną, co znaczy, że nie odpowiadasz za to, że zachorowałeś. Podobnie ze współuzależnieniem. To się jakoś tak podziało, nie wiadomo kiedy, może wyniesione z dzieciństwa, z domu, ta potrzeba nadopiekuńczości, nadkontroli. Taki fokus, nie? On, alkohol. Wszystko się kręci. Praca, dom, odcięcie. Praca, dom, odcięcie. Bądź też inne zależności. Albo nie ma pracy, albo jest bogactwo duże. Bez względu na status społeczny. Alkoholizm nie jest statusem społecznym, jest chorobą odcięcia swoich myśli, chorobą psychiczną, regulowania emocji alkoholem. Eee, Podobnie ze współuzależnieniem. Jest fokus na tym swoim alkoholiku i nic innego się nie liczy, nie? Tylko moja, moja nadopiekuńczość, moja nadkontrola, ja, jak ogar w lesie tak stoi i tak czeka, Co on dzisiaj? Co on dzisiaj? Jak on dzisiaj poszedł? Nie poszedł, przyszedł. Pijany, no mówi, a tak mi obiecał, a przyszedł, a wyszedł z terapii. A, no, a. Wiecie, <clears throat> zarówno alkoholizm, jak i współuzależnienie nie ponosimy tak do końca odpowiedzialności, że to się zrodziło. Natomiast w jednym i w drugim przypadku mamy wpływ na przebieg choroby i na zdrowienie z choroby. A podam na przykładzie alkoholika. Czy można mieć pretensje do alkoholika o to, że jest alkoholikiem? Nie, nie można mieć. Przecież złośliwy powie, przecież nikt mu do gęby nie wlewał. Nikomu nikt do gęby nie wlewa, ale jedni się uzależniają, inni nie. E, nie można mieć pretensji do alkoholika o to, że jest chory, natomiast można mieć o to, że nie chce się leczyć. Kochani, wszystkich, którzy chcą zdrowieć, obiecuję wam towarzyszyć, obiecuję wam kibicować, obiecuję wam e, pokazać, w którą stronę iść. Zapraszam współuzależnione, uzależnionych do kontaktu ze mną na mojej stronie e, Mój Trzeźwy Dom Alkoholik z Leicester. E, dla alkoholików Alkoholik z Leicester na Facebooku. Dla współuzależnionych Współuzależnieni. Zmiany zacznę od siebie. Ta grupa dla współuzależnionych jest najświeższa, więc o niej ją tutaj umieszczę sobie nad głową, żeby była. Ops! Leci mi stojaczek. Natomiast cóż, chcę wam powiedzieć, że nie trzeba wzniosłych ideałów, nie trzeba latać po świecie, nie trzeba e, mieć kapitału i jachtu, żeby, żeby żyć szczęśliwie. Weekend, wspólne śniadanie, wspólna praca na ogródku, żona maluje płotek, ja koszę trawniczki, wspólny grill, wspólny spacer z pieskiem, wyjazd gdzieś sobie do, do Polski, wyjazd sobie pod namiot. Naprawdę można, można wspólnie obejrzeć film, przytulić się, spędzić ze sobą miło czas. Ludzie, przecież kochaliście się kiedyś. Zapraszam serdecznie do zdrowienia. Kochajcie się trochę więcej. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Pozdrawiam.